Dobry wieczór, witam na pomeczowej konferencji prasowej po meczu WKS Śląsk Wrocław Rosa Radom. Dramatyczne spotkanie zakończone wynikiem 81-70 dla ekipy gospodarzy. Z nami Michał Sokołowski, a także szkoleniowiec radomskiej ekipy pan Wojciech Kamiński. Najpierw standardowo oddajemy głos szkoleniowcowi Rosy, panu Wojciechowi Kamińskiemu. Panie trenerze, prosimy o pomeczowy komentarz, kilka słów.
Gratuluję Śląskowi zwycięstwa i trenerowi Rajkowiczowi. Myślę, że w przekroju całego meczu Śląsk był drużyną lepszą. My nie wykorzystaliśmy swoich szans, szczególnie w pierwszej połowie, kiedy dobrze broniliśmy, mieliśmy szansę odskoczyć gospodarzom, natomiast popełnialiśmy szkolne błędy i faule przy zbiórkach w ataku, po raz kolejny źle rozegrana końcówka i gospodarze sobie chodzili, stawali na linii rzutów wolnych i tym sposobem odrabiali te straty. Natomiast w drugiej połowie już nas zdominowali, zagrali dobrze w kontrze. Łukasz Wiśniewski trafił kilka rzutów i ważnych i cóż, no przegraliśmy, natomiast świat dla nas się nie kończy. Za tydzień arcyważny mecz w Radomiu z AZS-em Koszalin i na ten mecz musimy się przygotować, o tym meczu zapomnieć. Jeżeli szukać pozytywów, to dobrze, że nie przegraliśmy więcej niż wygraliśmy dwa. Dziękuję.
Przypomnę, Rosa u siebie wygrała 84-65. Dziękujemy trenerowi Kamińskiemu i teraz o kilka słów prosimy Michała Sokołowskiego.
Dobry wieczór. Myślę, że trener powiedział wszystko, co można było powiedzieć o tym meczu. Zdecydowanie byliśmy gorsi na przekroju tak całego meczu i trzeba teraz przeanalizować poprzez wideo ten mecz i nie popełniać tych błędów, które popełniliśmy w następnym meczu.
Dziękujemy Michałowi. Mają Państwo jakieś pytania do naszych gości? Bardzo proszę.
Jedno pytanie do trenera. Czy możemy upatrywać przyczyn porażki w 22 stratach, które zanotowała Rosa Radom w dzisiejszym spotkaniu?
Na pewno tak, nie mam statystyk, więc nie mogę powiedzieć, ale 22 straty zdecydowanie za dużo. I po tych stratach drużyna gospodarzy zdobywała łatwe punkty, szczególnie w tej drugiej połowie. To na pewno boli. Gdybyśmy ograniczyli te szybkie ataki i zepchnęli Śląsk do grania ataku pozycyjnego, myślę, że mielibyśmy większe szanse. Natomiast tak się nie stało, nie zrobiliśmy tego i wracamy do Radomia z przegraną.
I z nami przedstawiciele Śląska Wrocław, szkoleniowiec Emil Rajkowicz, a także kapitan wrocławskiego zespołu, najskuteczniejszy gracz wrocławskiej ekipy, zdobywca 22 oczek Łukasz Wiśniewski. Najpierw kilka słów oczywiście do trenera. O kilka słów prosimy trenera Emila Rajkowicza.
First of all, I would like to congratulate to Rosa on the fair and honest fight that they put in 40 minutes.
Przede wszystkim na początek chciałem pogratulować Rosie za sprawiedliwą i twardą walkę, jaką włożyli w to 40 minut dzisiejszego meczu.
And then I would like to congratulate and in the same moment thank to my players
I jednocześnie chciałem pogratulować i podziękować moim zawodnikom.
because this week we had injuries of Robert Tomaszek, knee, Vuk Radivojevic, ankle and back, Trice back, Wiśniewski sprained ankle, 2 days rest, and he did not make one practice before the game. And who will I forget?
Kuba.
Dloniak elbow.
Kuba Elbow.
Dloniak elbow. So we have not made normal practice all week, and the amount of pressure was very big to win this game. That's why I congratulate and thank to them, because some other players would not play in this moment, but they showed that they are Spartans.
Gratuluję moim zawodnikom i jeszcze raz chciałem podkreślić, że im bardzo dziękuję, bo w tym tygodniu mieliśmy bardzo ciężką przeprawę. Chodzi o kontuzję zawodników. Łukasz Wiśniewski 2 dni wcześniej skręcił kostkę i nie trenował przez ostatnie 48 godzin. Rocky Trice nabawił się urazu pleców. Robert Tomaszek miał problemy z kolanem, Vuk Radivojević z plecami i z kostką. Wymieniać by tak długo, dlatego i Kuba Dłoniak problemy z łokciem. W związku z tym należą się wielkie gratulacje i słowa podziękowania z mojej strony, bo gdyby inni zawodnicy prawdopodobnie nie włożyliby w ten mecz dużo serca. Biorąc pod uwagę to, z jak wielką presją przez ostatni tydzień się zmagaliśmy, naprawdę wielkie chapeau bas dla moich graczy.
That's it.
Tyle trener Rajkowicz i o kilka słów prosimy jeszcze Łukasza Wiśniewskiego.
Dobry wieczór. To było bardzo ciężkie dla nas spotkanie. Doskonale wszyscy wiedzieli, w jakiej sytuacji znaleźliśmy się po ostatnich, że tak powiem, spotkaniach. Ta nasza gra nie wyglądała najlepiej, ale dzisiejsze spotkanie pokazało, że potrafimy grać w koszykówkę, potrafimy realizować założenia, jakie trener na nas założy. No i nieźle gramy pod presją. Dzisiejsze spotkanie naprawdę było pod ogromną presją, zważywszy na to, że mieliśmy kontuzję, w tym tygodniu nie mogliśmy trenować. Także na pewno podziękowania i gratulacje dla chłopaków. I myślę, że dla sztabu szkoleniowego, że wierzy w nas, on nas wybrał, wierzy w nas do końca i myślę, że dziś mu się odpłaciliśmy tym spotkaniem. Dziękuję.